Seriożnie i poważnie, żeby zrobić na przykład najgorszy festiwal świata. Tak, jest taki pomysł na, na to, żeby zrobić najgorszy festiwal y, y, świata, gdzie można byłoby zrobić, no, pokazać y, to, w jaki sposób my na błędach się uczymy.
Mhm.
Od nocy porażek począwszy, a skończywszy na, wiesz, wydarzeniach typu pokaz filmów kampowych. Mamy taki plan, żeby to właśnie w przyszłym roku spróbować coś takiego, coś takiego zrobić. Na, po, na początku, wiesz, małymi, małymi kroczkami, a potem może coś z tego fajnego wyjdzie. To jest jeden taki pomysł. Natomiast no, mając tak, wiesz, naprawdę wielki, ogromny, wspaniały budżet, to tak, to chciałbym zrobić oczywiście jakiś wielki rockowy festiwal. Taki festiwal, gdzie można byłoby zaprosić, wiesz, gwiazdy po, po, pokroju tych wszystkich wielkich zespołów e, rockowych od Pearl Jamu przez U dwa, a skończywszy, nie wiem, na, na e, dajmy na to, nie wiem, Dire Straits, czy, czy, czy Marku Knopflerze, czy, czy, czy Davidzie Gilmourze. Tak, no to coś takiego oczywiście, super, fajnie byłoby coś takiego, coś takiego zrealizować, no ale zdajemy sobie sprawę, jak bardzo skomplikowaną logistykę wymaga, wymaga jak bardzo skomplikowanej logistyki wymaga takie przedsięwzięcie. I to nie tylko chodzi o kwestię zabezpieczeń, sceny, całego przedsięwzięcia i wielkiego terenu, gdzie by to mogło być zrealizowane, ale także zabezpieczenia w rodzaju lotniska, tego typu kwestii, które, które wymagają.
Ale w Toruniu jest na to miejsce, mamy lotnisko, jesteśmy dobrze położeni w kontekście autostrady.
Oczywiście, że jest.
Lotnisko jest w Bydgoszczy.
No, wiesz,
Tak patrz, gdybyście, inaczej, gdyby zespół Dwór Artusa mógł zająć się tylko tym, to dalibyście radę to przygotować.
czy dalibyśmy radę, mając, wiesz co, mając, myślę, że ten zespół i mając to, że tak naprawdę tylko i wyłącznie realizujemy jeden festiwal i mamy na to, nie wiem, dwadzieścia milionów złotych, powiedzmy, to pewnie tak, no to można byłoby o czymś takim, o czymś takim pomyśleć, prawda? Natomiast cóż, to jest na razie sfera, jakaś sfera marzeń.
A potem
No, coś fajnego można byłoby z tego wszystkiego, wszystkiego zrobić, choć ja chyba wolałbym mimo wszystko zrealizować wydarzenie, które by przykuło ludzi nie masowością, ale jednak pomysłem i jednak stworzenie czegoś, co od podstaw by się rozrastało i, i wiesz, zaczynać tak od takiego drobnego, małego festiwaliku.
od szczegółu do ogółu.
To, to wiesz, trochę tak pod tym względem trochę zazdroszczę na przykład Kawce, która no, zrobiła festiwal od podstaw z totalnie małego ziarenka, wyrósł jej na duży, fajny, fajny festiwal.
Piękny tofi.
I no, no to jest na pewno wielkie chapeau bas dla niej w, w, w tej kwestii. Podobnie, podobnie oczywiście zrobił to Marek Żydowicz, że, że na drugim biegunie, żeby to nie było też, no, no bo, bo, bo też przecież Camerimage na, na samym początku był małym ziarenkiem, które nagle wykiełkowało i dzisiaj jest ogromnym, profesjonalnym festiwalem.
Też w Toruniu? Wykiełkowało.
Więc tak, no takie rzeczy, takie rzeczy mnie by kręciły, żeby rzeczywiście zacząć od podstaw.
No dobra. Przywołałeś dwa fajne, dwa, dwa mocne nazwiska toruńskie i tak chciałam cię zapytać o osobistą dla ciebie też taką rzecz. Masz trzech braci.
Mhm.
Wszyscy trzej y, mieszkają poza Toruniem.
Mhm.
Raczej w większych miastach, raczej międzynarodowo mocno się przemieszczają.
No, różni się to, tak.
Nie zazdrościsz im trochę, że zostałeś w Toruniu? Że jesteś w takim małym mieście?
Nie, nie, absolutnie, absolutnie nie, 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 nie zazdroszczę, ponieważ moi bracia zupełnie poszli jakby w innym kierunku. Są, czy, czy zajmują się kwestiami spraw międzynarodowych, bo mój brat jeden pracuje w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, a jeden jest fizykiem, drugi jest biotechnologiem, więc zajmują się no, dosyć abstrakcyjnymi dla mnie rzeczami, nie zajmują się kulturą zupełnie. A ja, a mnie się wydaje, że to jest fajnym miejscem do robienia, tworzenia kultury. I oczywiście bardzo często mam takie wrażenie, że jadąc, wiesz, do większego miasta typu Poznań, Wrocław, Kraków czy, czy, czy Warszawa, że wjeżdżam tam do takiej rafy kulturalnej, że tam jest naprawdę wow, bo, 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 bo to tak.
Wow, nie? Już tamto.
Natomiast, wiesz, pewnie mógłbym się wynieść z Torunia i gdzieś tam w Warszawie czy w Poznaniu pracować w jakimś centrum kultury, czy, czy, czy w jakimś teatrze, czy, czy, czy jakimś tego typu miejscu. Natomiast nie, nie wierzę, że będąc w tamtym miejscu byłbym jedną z tych rybek, które sobie pływają gdzieś tam w tej wielkiej rafie koralowej i nie wiem, czy miałbym jakikolwiek wpływ na to, co, co się dzieje. Byłbym po prostu trybikiem w maszynie. A tutaj mam wrażenie jednak takie, że, że nie jestem trybikiem, a trybem. I że mam trochę więcej do powiedzenia i mogę realizować swoje pomysły, swoje plany i swoją wizję kultury. I to jest na pewno plus. No trochę pewnie schlebia to narcystycznym moim jakimś potrzebom. No niemniej jednak dlatego chyba też tutaj zostałem i też dlatego nie zazdroszczę moim, moim braciom, którzy, którzy gdzieś tam robią oczywiście kariery, ale w wielkich, w wielkich miastach.
Okej. Dziękuję za szczerą odpowiedź.
Ależ proszę bardzo.
<laughs> Y, troszeczkę teraz jeszcze zmienimy. Robisz w kulturze ponad dziesięć lat.
Mhm.
Bez mała. Y, spotkałeś nawet chyba dłużej, ale no, w dworze jesteś od...
A nawet piętnaście. Nie, nie, jasne, jasne. Tak, od, od, w tym roku będzie dziesięć lat, jak jestem w, w D A.
Y, będzie dziesięć lat we wrześniu, prawda? Czy pierwszego października?
Pa- października, pierwszego października minie dziesięć lat.
Mhm. Tak. E, wcześniej w Książnicy przecież, więc no.
Tak, zaczynałem od stażu w Urzędzie Miasta w Biurze Informatyzacji Urzędu Miasta Torunia. Biegałem i naprawiałem komputery.
Ale największą...
Serio.
O, ciekawa rzecz.
<laughs> Ciekawostka, nie?
Ale największą styczność z kulturą miałeś tutaj w dworze i masz w dworze.
Hmm?
I chciałam cię zapytać, ponieważ odwiedza dwór rokrocznie bardzo wielu artystów, różnych.
Mhm.
Co oni mówią o Toruniu? Ale nie tak kurtuazyjnie na scenie podczas spotkania, czy ze sceny Kocham Toruń, tylko co mówią, jak już odbieracie ich z noclegu albo z pociągu?
Bardzo, bardzo różne rzeczy mówią, ale generalnie w momencie, kiedy się z nimi tak szczerze rozmawia, to paradoksalnie wielu z nich, jeżeli my się na coś jakby skarżymy i mówimy, no bo wiesz, to też jest często tak, że oczywiście zależy, jakie mamy relacje z tymi artystami, ale z wieloma mamy relacje przyjacielskie. To są nasi koledzy, nasi znajomi. Też łatwiej dzięki temu, jak pójdziesz sobie na kolację potem z, takim, z takimi twórcami.
Ale czy ktoś przyjeżdża do Torunia, bo do Torunia? Bo, przyje- bo, bo koncert odbędzie się w Toruniu. Ktoś, dla kogoś Toruń jest ulubionym albo jednym z lubianych miejsc i, i bardzo chętnie tutaj przyjeżdża.
Wiesz, wielu, wielu artystów z Torunia, czy...
Już abstrahując od kasy, nie?
Nie no, no też artyści zarabiają na tym, w związku z czym, w związku z czym są też twórcy, którzy lubią tutaj bywać.
Właśnie.
Takim twórcą jest, nie wiem, na przykład Artur Andrus. On bardzo lubi w Toruniu występować. Kojarzy mu się dobrze to, to miasto. Swego czasu była taką świetną artystką Maria Czubaszek, która też bardzo Toruń lubiła i lubiła tutaj do Dworu Artusa przyjeżdżać.
Bo mogła tu palić, przyznaj się.
Mogła tu palić, oczywiście, że mogła tu palić, ale no to, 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 to pani Maria była.
<laughs>
Pani Marii się wiele rzeczy wy, wybaczało po prostu. Natomiast no tak, jest jeszcze oczywiście wielu takich, takich artystów też, wiesz, typu, nie wiem, Ania Maria Jopek, czy, czy no, no szereg takich.
Justyna Steczkowska, zdaje się, też lubi.
Justyna też lubi, oczywiście, no tak bywa, że, że, że to właśnie jej nasza projektantka robi, ro, robi ciuchy.
Ubiera się u naszej projektantki.
To jest, wielu tych twórców naprawdę lubi też to, to miasto i to pytasz się, co oni mówią ten. Bardzo często oczywiście są to odpowiedzi kurtuazyjne, ale bardzo często są to też absolutnie szczere odpowiedzi. Nie wiem, no miałem okazję rozmawiać na przykład z, z Magdą Grzebałkowską jakiś czas temu i ona powiedziała, że zupełnie szczerze, że Pod wieloma względami oczywiście ona mieszka na co dzień w Sopocie i ma problemy straszliwe z turystami, bo Sopot jest przeładowany turystami, jest pod tym względem dla mieszkańców autochtonów nieznośny, szczególnie latem.
No.
Bo, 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 bo nikt nie lubi, jak ci pod domem, pod kamienicą do piątej nad ranem ludzie hałasują. I to tak bardzo, bardzo, że spać nie można. Możesz wymieniać sobie szyby w oknach, a i tak będziesz to słyszała. Ale co Magda mówiła? No na przykład bardzo jej się podobało to, że miasto jest czyste. Podobało jej się, że w porównaniu oczywiście jakby z Sopotem, nie?
Tak.
No bo wiesz, zawsze możemy znaleźć, a tutaj, tutaj jest nieposprzątane, tu jest brudno.
Nie, Toruń ma w ogóle status czystego miasta, też to się spotkałam z tą opinią.
Ale tak, to jest czyste miasto. Że miasto jest stosunkowo ciche nawet w nocy. Mimo, mimo wiesz, ogromnej liczby turystów i, i, i tutaj na Starówce. I trzecia rzecz, może najważniejsza też dla turystów, że miasto jest generalnie tanie. W momencie, kiedy patrzysz na pójście, wyjście do restauracji i nie wiem, u nas możesz dwudaniowy obiad zjeść za cenę przystawki w Sopocie. I wiesz, i to są takie logistyczne rzeczy, które, które ona dostrzegła i mówi, Boże, jak u was tanio, jak u was jest fajnie pod tym względem, jak czysto.
Jak czysto. Jak cicho.
I to nie była kurtuazja. To nie była kurtuazja, tylko to po prostu była obserwacja osoby, która no, na co dzień zawodowo zajmuje się obserwowaniem, bo jest dziennikarzem.
No bo tak, to prawda.
Nie?
Magda...
Także, także no, no to wiesz, no, tego, i, to, i to nie jest odosobniona opinia.
Dobrze. Jedno negatywne pytanie mam dla ciebie.
Mhm.
Nie chcę, żeby było ostatnie, więc pozadam je teraz.
Nie no.
A co cię w naszym mieście wkurza? Jako mieszkańca. Niekoniecznie dyrektora instytucji kultury.
Wiesz, zawsze mnie wkurza w takich um, czasami, a, a wiem, że też sam to często też uprawiam, bo, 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 bo trochę też jestem do tego zobligowany, bo, bo muszę. Zawsze o tym też powtarzałem, nazywanie rzeczy małych rzeczami wielkimi, że mamy trochę taki kompleks prowincjonalności. Zupełnie niesłusznie, to znaczy niesłusznie powinniśmy się tego wstydzić. Jesteśmy miastem niewielkim, nie małym, ale niewielkim. Jesteśmy trochę miastem prowincjonalnym i to jest nasz plus.
Ale czy widziałeś prezydenta wystąpienie w Onet Rano ostatnio?
Nie, nie widziałem.
Bo też tak uważałam bardzo długo, że jest taka megalomania troszeczkę w naszym mieście, ale myślę, że to się...
Ale może to się zmienia, wiesz.
Wiesz, ja teraz mieszkam na wsi, więc mam też, patrzę z boku, ale uważam, że troszeczkę się od tego odchodzi, wyłuskując Cechy Torunia takie jak miasto małe, urokliwe,
Mhm. Tak, ale, ale wiesz, ale to przez długi czas nie było naszym, naszym tym.
przekup... Tak.
Chcieliśmy dążyć do tego, że tak, że mamy naj, że mamy naj.
No mamy największy stadion żużlowy na świecie.
Naj. No, no i co z tego? I, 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 i po co, i po co się, i, i po co się tym, tym, nie wiem, szczycić?
Jest pusty. <laughs>
Ja, ja bym się szczycił nie, że mamy naj, tylko że y, właśnie mamy ten klimat fajny. Że właśnie, że, że to naj nie musi być największe, tylko może być najfajniejsze.
Albo najlepsze do życia.
Albo dokładnie. I to jest zdecydowanie ważniejsze niż, niż robienie hura, hura, szef podwóra. No, no to chyba nie o to chodzi. Dlatego tak, zawsze mnie wkurzała czy denerwowała ta po prostu pewna megalomania, a nie popatrzenie na to, że plusem Torunia jest jego kompaktowość, jest to, że tak naprawdę, nie wiem, tworząc w jakiejś trochę bańce czy, czy w jakimś tam środowisku, ja nie mam problemu, żeby znać osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent ludzi, z którymi współpracuję. Bo wiesz, jeżeli pracujesz w, nie wiem, w takiej branży jak branża kulturalna, to wszyscy się wymieniamy, wszyscy się znamy. Dzięki temu nam jest po prostu łatwiej i sympatyczniej to robić, nie? Bo, bo, bo to nie jest tak, że jesteśmy wszyscy do siebie anonimowi.
Ale współpracujecie w Toruniu.
Oczywiście, że współpracujemy i wiesz, ta współpraca też jest, też jest spoko. Oczywiście czasami zdarzają się jakieś tam e, kwasy, jak wszędzie, ale ja mam takie, e, ta, taką, taką zasadę, że nie wiem, mnie się wydaje, że ja jestem w stanie z każdym absolutnie wejść we współpracę i nie mam z tym żadnych, żadnych problemów. I, i nie, nie wiem, może myślę, że wiele osób też to potwierdzi, że, że, że z Dworem Artusa pod moimi, pod moim zarządem chyba się dobrze współpracuje, nie? Bo, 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 nie robimy, bo nie robimy problemów, bo, bo zawsze e, dla mnie najważniejszą rzeczą jest to, żeby usiąść naprzeciwko siebie i rozmawiać. I to jest, i to jest, to jest ważne. Więc e, jeśli miałbym jakąś negatywną cech, cechę wskazywać, to tylko to, że czasem niepotrzebnie